Hej, witajcie. Troszkę tutaj coś brzęczy, ale w miarę ciche miejsce na lotnisku. Czas wracać do kraju. No i czemu by, czemu by czegoś nie nagrać, szczególnie, że myśli najróżniejsze. Ciekawy rok póki co jest u mnie, muszę powiedzieć. I to jest takie coś nowego, bo nie, nie zdarzyło mi się jeszcze tak, żeby, żeby tak wyglądał mój rok. A mówię o tym ze względu na to, że udało mi się zrealizować dwa bardzo duże cele, łamane marzenia. Czyli udało mi się przebiec ultramaraton i udało mi się zrealizować yy, warsztat dla młodzieży, yy, ten, o którym mówiłem w poprzednim materiale. To są naprawdę dwa ogromne takie, nie wiem, zamknięcia pewnych etapów, yy, przemyśleń, planowania, treningu, yy, zbierania się na odwagę i tak dalej, <clears throat> które naprawdę mi pokazały, <clears throat> że jestem w stanie pewne rzeczy, pewne rzeczy dać radę zrobić, kurczę. Um, mam tak trochę dziwnie, moja żona powiedziała, że to jest taki syndrom spełnionego marzenia. Mo- może tak rzeczywiście jest, że to nie jest tak, że mam jakąś euforię, radość, yy, że udało mi się to zrobić. Mam na pewno dużą satysfakcję i dużą pokorę, bo mam wrażenie, że można było to zrobić lepiej. Mam wrażenie, że widzę ogólnie więcej takich informacji mógłbym przekazać, jak, jak ogólnie, nie wiem, mógłbym więcej potrenować i tak dalej, więc z jednej strony tak, jest sukces związany z tym, że udało mi się zrobić, ale dwa, że to pokazuje, ile pracą mogę osiągnąć, ile więcej jeszcze mogę osiągnąć. Nie wiem, czy to nie jest jakiś taki przełomowy trochę moment w mojej głowie, tak naprawdę zaczynam się nad tym zastanawiać, bo bardzo dawno nic nie uświadomiło mi tak, że, że mogę coś, coś robić i nie wiem, czy to dodaje mi pewności siebie, bo wydaje mi się, że miałem jej zawsze dużo, ale, ale udowodniłem coś, kurczę, sobie samemu przede wszystkim, nikomu innemu nie planowałem nic udowadniać. Czy w związku z tym powinienem przemyśleć swoje cele i, i zacząć się zastanawiać nad tym, żeby zrobić coś więcej? Czy w związku z tym powinienem zastosować to, co robiłem, żeby dojść do tego, co udało mi się zrealizować i przełożyć to na, na inne rzeczy i, i dzięki temu pójść jeszcze dalej? Są takie zagadnienia mega ciekawe i, i mega mnie za, zajmujące w tym momencie, bo mm, udało się, kurczę, udało się, kurczę. Um, I myślę, że, że to chyba jest początek czegoś nowego, że jest to początek otwarcia się na jakieś kolejne elementy, na, na wspięcie się troszkę wyżej, na akceptację większego ryzyka, um, na większą dozę cierpliwości związaną z tym, jak wygląda to dążenie do celu, jak ono przebiega i że tak naprawdę nie ma znaczenia, ile czasu poświęcimy. Ważne, żeby gdzieś tam dotrzeć tak naprawdę, nie? No ciekawie, ciekawie, słuchajcie, to jest, yy, mówię, dla mnie coś zupełnie nowego i, i może to mieć ciekawe implikacje. Czy to znaczy, że powinniśmy, kurczę, yy, wyznaczać sobie takie ciężkie tematy i maszerować do nich długo, ale wytrwale? Myślę, że tak. Myślę, że mm, zrealizowanie dwóch takich skrajnie różnych, ale wyzwań, celów takich, które wymagały różnych rzeczy ode mnie, pokazuje, że warto sobie takie tematy dawać. Można zacząć od, od czegoś mniejszego oczywiście i powoli stopniować sobie tą trudność czy rozmiar tego, co chcielibyśmy zrobić, ale, ale tak naprawdę jesteśmy w stanie. Tak mi się wydaje. Hmm. Takie troszkę filozoficzne dzisiaj przemyślenia. Um, tyle w tym momencie. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Hej.